Dzień doberek, dzień doberek. No znowu jeden dzień opuszczony, ale słuchajcie, no mam tyle pracy w związku z tym malowaniem, myciem, czyszczeniem i ogarnianiem całego tego harmidru. Tym bardziej, że my z mężem sami malowaliśmy to wszystko. No potem trzeba było jeszcze wszystko pomyć, posprzątać, wszystkie okna umyć, firany, wszystkie kwiaty poobmywać, każdy najmniejszy detal umyć, więc słuchajcie, roboty było przy tym co niemiara. A tak jak mówię, to jest dopiero pierwsze pomieszczenie, więc dalej jeszcze roboty trwają. A ja dzisiaj jeszcze na dodatek muszę pojechać do Wolsztyna, do urzędów, pozałatwiać różne nasze sprawy, które nie cierpią zwłoki. <laughs> Więc no, taki mój vlog tym razem. Znowu z poślizgiem i znowu jakiś taki niespecjalnie ciekawy. No ale no, takie życie, nie? <laughs> No i po malowaniu salon jest czyściutki, ściany czyściusieńkie, wszystko wymyte, każda książeczka, każdy przedmiot obmyty, umyte okna, wyprane firanki, umyte każde szkiełko w szafie, obtarta każda książka. I tylko pusto, bo nie ma kwiatów, stoi tylko monstera, ale zaraz się to zmieni. Teraz jak już jest wszystko wymyte, wypucowane, tu jeszcze drabina stoi, tutaj Beza sprawdza. Jak jest wszystko już wymyte i wypucowane, to można wprowadzić kwiaty. Tutaj była dziura, bo był nawiew, a teraz jest pięknie wszystko zaklejone. I tutaj też był nawiew. Już nie będą się tak ściany brudziły, więc jak tutaj sobie teraz posprzątam, to to malowanie starczy na dłużej. Jestem zadowolona z tej pracy. Tadam! Wszystko wróciło na swoje miejsce. Kwiaton, <laughs> salon, kwiaton powiedziałam, nowe słowo. Salon z kwiatami wygląda, przynajmniej dla mnie, znacznie lepiej. Wszystko jest czyściutkie, wszystko jest wymyte. Słuchajcie, miałam tyle pracy, bo musiałam wytrzeć każdy listek, bo to jednak mimo wszystko się trochę nakurzyło. Każdy listek, każdego kwiatka musiałam ogarnąć <laughs> i trochę było z tym pracy.
Zastanawiałam się jeszcze bardzo, czy nie wykorzystać ten moment i nie pociąć tą monsterę, ale no tak, no jeszcze niech będzie. <laughs> Więc wszystko wróciło na miejsce, wszystko czyściutkie, ogarnięte i przynajmniej to jedno pomieszczenie mam z głowy, co nie znaczy, kochani, że na tym się moje prace remontowe kończą, bo to jest tylko jedno pomieszczenie, a reszta? <laughs> Ale przy okazji Wam pokażę, zobaczcie, jakie korzeniska wypuściła ta Rhytidophora tetrasperma. No, w najbliższym czasie trzeba będzie dziewczynę posadzić, bo wygląda tutaj fajnie ten pióropusz. Ja postaram się wsadzić wszystko do jednej doniczki, żeby roślina była od razu taka fajna, większa, więc tak.
Słuchajcie, tak mi się udało dzisiaj wszystko pięknie i szybko i sprawnie pozałatwiać, że jestem bardzo zadowolona. Jeszcze słońce wyszło, więc człowiek ma inną energię do życia i wracam do domu, bo czeka mnie jeszcze sporo pracy, więc w drogę. Jeszcze tylko wysyłam paczkę do Lidki z dwoma broszkami i wyprawa dobiega końca i wszystko załatwione. Wróciłam do domku, zrobiłam szybką pomidorówkę. Mam wielką ochotę, a dawno w sumie nie było, chociaż ja zawsze mówię, że u nas jest codziennie. Ale czekała na mnie paczucha. Paczucha z AliExpress. Kiedyś nie, jakoś takie miałam opory z kupowaniem tam, ale jakoś tak się w pewnym momencie przełamałam i powiem Wam, że wcale się długo nie czeka, bo ja nie wiem, ja zamawiałam to jakieś 2 tygodnie temu, może 3 w porywach, ale to na pewno nie dalej. I mam tutaj, bo oni to, to się kupuje w różnych tych sklepikach, oni to wszystko pakują potem w jedną paczkę i wysyłają. Ja mam tutaj, zobaczcie, tych paczek sporo. I teraz z Wami otworzę te paczki, bo sama jestem ciekawa, jak to wszystko wygląda na żywo, bo wiecie, na zdjęciu zawsze może być inaczej. Dobrze, co my tu mamy? Aha. Zamówiłam, kochani, sobie łańcuszki do torebki. O. Takie łańcuszki. Jeden jest taki właśnie, takie postarzałe srebro, taki ciemny grafit właściwie. One mają tutaj z każdej strony taką skówkę i na Allegro te rzeczy są drogie. A tutaj, co prawda, za wysyłkę akurat tym razem zapłaciłam chyba 15 zł, ale za każdy z tych łańcuszków zapłaciłam już, żeby Was nie skłamać, złoty 70 chyba.
Więc w życiu bym nie kupiła tego tutaj. Więc tak, to się opłaca. Tu mam jeszcze jeden. Tu mam takie stare złoto. A jak je zamawiałam, to wcale nie miałam na myśli, że będę robiła jakąś torebkę. Więc tak się akurat wszczeliłam. Następna paczucha. To jest fajne, że to jest tak popakowane i można sobie to tak otwierać. Ja lubię, lubię. I to są, kochani, tutaj będzie już bardzo dużo rzeczy do moich broszek. I tutaj jest, jedno otworzę, bo są dwa takie. O, to są te kryształy górskie na takiej taśmie. I one super fajnie wyglądają. Czyli mam takie dwie paczki. Dobra, potem będę to pakować. To odkładamy. Następna paczucha. I cóż tu mamy? A, tak. Tutaj zamówiłam koraliki złote i srebrne, bo tego zawsze sporo się zużywa. O, one są od razu w takich fajnych pojemniczkach, które potem sobie można... Ja już takie zamawiałam, wiem co zamawiam, bo już używam, jestem zadowolona, więc tak. Co mamy dalej? Aha. Dalej mamy tej wielkości kryształki. O. Przezroczyste w złotej oprawie. Takie bursztynowe w złotej oprawie i czarne w złotej oprawie. Ok. Następna paczucha. A, tu jest jeszcze jedna ta taśma z tymi kryształkami. Co tutaj mamy? Słuchajcie, ja tego nie zamawiałam. Serio, ja tego nie zamawiałam. Jakaś przepastka. Przyjadą jakieś dzieci, to będę musiała dać. Bo ja tego nie zamawiałam.
No ale pisze Bognalary. <laughs> Ciekawe. Muszę jeszcze raz potem przejrzeć te zamówienia, ale na 100% ja takich rzeczy na pewno nie zamawiałam. O. Ojej. Tu są kryształki, bo one mi się dosyć już wybrały. Czerwone w złotej oprawie. Białe w złotej oprawie i one są większe od tamtych, które Wam pokazywałam. Czarne w złotej oprawie i jeszcze jedne takie przezroczyste w złotej oprawie. Bardzo fajne. Już widzę. O. Dobrze, co mamy dalej? Zostały dwie. Jedna też taka mini. No. Aha. I tu mamy bajorek złoty. Złoty bajorek, czyli to jest ta taka sprężynka, którą obszywam w koło broszki. W złotym kolorze, bo jak widzicie, ja tutaj mam teraz w złotym kolorze kamienie i to tutaj będzie fajnie pasowało wszystko. I ostatnia paczuszka. Ostatnia paczuszka. Ta. Szczotka. Zamówiłam sobie, słuchajcie, taką szczotkę. Już Wam pokazuję. Do włosów. Moje włosy się bardzo elektryzują. No i muszę się tutaj do niej dostać. I słuchajcie, jak patrzyłam na w polskich stronach, to te szczotki są mega drogie. One kosztują coś z 40 zł. A tutaj kosztowała 15 zł ta szczotka. O, taka. Miałam kiedyś podobną, ona mi się złamała i tak, fajna. Można nią bardzo fajnie rozczesać włosy. Więc takie moje dzisiaj zakupy. Ja tutaj będę musiała to wszystko teraz ładnie do moich segregatorów, do moich tych wszystkich porozkładać. Jak tylko się skończą remonty, słuchajcie, ja się biorę za szycie, bo kochani, zamówienia mam.
A na razie czasu nie mam. <laughs> Ale jak tylko się ogarnę z porządkami, no to trzeba będzie do tego szybciutko wrócić. Dzisiaj wysłałam dwie paczki do Litki. To znaczy jedną paczkę, ale dwie broszki. I tak. I muszę się po prostu <laughs> jak najszybciej ogarnąć, żeby to dalej <laughs> szyć. Jeszcze widzę, wszystko nie przyszło, bo jeszcze zamawiałam klej taki do biżuterii, do klejenia, więc jeszcze pewno przyjdzie. Okej. Super. Z tego jestem bardzo zadowolona, naprawdę. Jestem zadowolona. O. Taki łańcuszek do torebki. Mówiłam, może się skuszę jeszcze i może zrobię jeszcze na sznurku, ze sznurka, jeszcze jedną torebkę. Dobra. A tymczasem zupka. Idę dalej gotować obiad. Och. Ja się nie dziwię, że wszyscy lubią pomidorówkę. Przynajmniej wszyscy, których ja znam. Pychotka. A tu kwiatuszki u mamuni w ogródku, więc takie tutaj żonkilki za chwilę rozkwitną tulipany. Ale idziemy zobaczyć do sadu, bo zaczynają kwitnąć drzewa owocowe. Tu jeszcze całe morze szafirków. O, zobaczcie tu. <laughs> Zaczyna kwitnąć śliwka. Na całego kwitnie wiśnia. O, miejmy nadzieję, że się nie zrobi zimno i że to wszystko ładnie tutaj pszczółki zapylą. Szykuje się czereśnia. I generalnie to zobaczcie, jak jest pięknie. Idę teraz do mamuni. <laughs> Mamunia nie wiedziała, że przyjdę, bo jest późno. Więc... <laughs> <laughs> Przed chwilą pięknie świeciło słońce i tu nagle w parę chwil zaczęło bardzo gwałtownie padać. Jest mokro bardzo. Ale zobaczmy, co się dzieje z moimi kwiatami. Szafirki jeszcze przepięknie kwitną. Zobaczcie. Cały tutaj jest taki wianuszek. Rozkwitły też tulipany. I wiecie co? Ciekawostka. Bo ja kupowałam w sumie tulipany z jednego koloru i wkopywałam je w jedno miejsce. I zobaczcie, tutaj są dwa czerwone, jeden biały i jeden taki nie wiadomo jeszcze jaki to będzie. I tutaj jest podobna sytuacja. Zobaczcie, tutaj będą jakieś, to będą chyba pełne tulipany. Dwa są takie same. Tutaj jest jeden taki kremowy. Tutaj nie wiadomo co będzie, a tu będzie coś zupełnie jeszcze innego. Będzie po prostu niespodzianka. Tutaj widać, że wszystkie będą chyba tego samego gatunku, chociaż nie wiem, czy tego samego koloru, bo te tutaj już zaczynają nabierać kolorków, a te jeszcze nie, ale może są za małe. Ale zobaczcie, jak pięknie rozwijają się no, magnolki. Jakie mają już wielkie kwiaty. Jak sobie ładnie kwitną. Te tulipany też za chwilę będą kwitły, tym bardziej, że zobaczcie, zaczynają nabierać koloru. Te w tym drugim rzędzie będą kwitły później. Na tej rabacie kończą się powoli hiacynty. No, te jeszcze nie, bo te później rozkwitły, ale deszcz je trochę położył. A tutaj już kwitną nam tulipanki w takim tutaj właśnie kolorze. Ale widzę, że coś je tutaj ponadgryzało. Ciekawe co. No i tutaj są, o, to nie są żonkile, tylko narcyzy. Narcyzy i na dodatek wielokwiatowe z jednego pędu. Zobaczcie, są po 3-4 kwiatki, czasami nawet więcej. Więc tak to wygląda. Coraz bardziej kolorowo jest na moim przedogródku. No te są przepiękne. Jeszcze te krople wody na nich. Popatrzcie. To nie wygląda pięknie?
A teraz chciałam Wam zaprezentować broszki, które są dostępne od ręki. I tu mamy tak. Kameleon w kolorach turkusowo-zielonych, kokarda czarno-czerwono-złota, piękna, bukiecik polnych kwiatów, papuga, margaretka i broszka cerowana. Wszystkie te broszki są dostępne od ręki. I taki mój zwariowany dzień dobiegł końca. Dzisiaj był bardzo, bardzo intensywny. Jutro zapowiada się nie mniej intensywny. Chętnych zapraszam do zakupu moich broszek, które można dokonać pisząc do mnie na Instagram albo na Messenger, albo na maila. Adresy są w opisie kanału, więc zachęcam. No ta jest rewelacyjna ta broszka. Mam nadzieję, że znajdzie się osoba, której się spodoba, ale jest ich tutaj już ze 6 przynajmniej, te, które Wam pokazywałam przed chwilą. Zachęcam Was, kochani, do subskrypcji, zachęcam do komentarzy i do łapeczek, co mnie bardzo buduje. Słuchajcie, jeżeli ja nie odpisywałam na <laughs> Wasze komentarze ostatnio, ale każdy jeden czytałam na pewno i tylko serduszka wrzuciłam, bo ja po prostu mam tyle zajęć w tej chwili, że się chyba o własny cień zabiję. <laughs> Więc po prostu no nie mam czasu ani oglądać żadnych kanałów, ani odpisywać na komentarze. Czas do nagrywania też jest kradziony.
Więc dlatego teraz filmiki co nie co drugi dzień, tylko co trzeci dzień, dopóki się nie ogarnę z tym malowaniem, remontami, z myciem, z szorowaniem wszystkiego. I wiecie co? Dobre jest to, że nie myłam tych okien przed świętami, bo się okazuje, że teraz bym musiała je myć od nowa. No więc tak po prostu miało być. Nic, kochani, ja już na dzisiaj żegnam Was cieplutko, życzę Wam ciepłego, cieplusieńkiego dnia, a taki jutro ma niby być. Więc taka jest prognoza i tego się trzymajmy. Życzę Wam jeszcze raz wszystkiego dobrego i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!